Witam Państwa serdecznie w prezentacji dotyczącej sposobu oszacowania przedziału ufności dla średniej w populacji. Przedstawmy to na przykładzie badania, w którym na losowej próbie n równa się 31 rodziców dzieci z niepełnosprawnością intelektualną oszacowano poziom niekonsekwencji na średnią x średniej równa się 6,12 z odchyleniem standardowym S równa się 1,49 stena. <clears throat> I polecenie brzmi: oszacuj 95% przedział ufności dla średniej oraz odpowiedz na pytanie, czy poziom niekonsekwencji rodziców dzieci z niepełnosprawnością intelektualną jest różny od poziomu przeciętnego w populacji generalnej, który wynosi 5,5 stena. Jest to standardowa miara wielkości dla populacji. A więc to, co musimy oszacować, to nasz przedział ufności dla średniej mi w populacji, który równa się x średnia, czyli ta średnia, którą oszacowaliśmy w badanej próbie. Ją zakładamy, że średnia populacji najprawdopodobniej jest równa tej średniej w badanej próbie, plus minus odchylenie standardowe, to znaczy błąd standardowy dla średnich w próbie razy wartość T alfa, to znaczy T alfa, to znaczy wartość rozkładu krytycznego T i ta ma się równać 95%. A zatem naszym zadaniem jest najpierw oszacować błąd standardowy średniej. Błąd ten mamy dany wzorem na trzy sposoby, trzema wzorami. My wykorzystajmy ten pierwszy lub drugi, ponieważ ten trzeci wzór, gdzie jest pierwiastek z SS, czyli sumy kwadratów przez n-1, jest dany właściwie tylko wtedy, gdy mamy dane szczegółowe. Jest użyteczny. Natomiast gdy mamy policzone odchylenie standardowe SX lub wariancję SX kwadrat, to wydaje się, że najłatwiej jest policzyć błąd standardowy według pierwszego lub drugiego wzoru. N jest liczebnością badanej próby.
Zatem w naszym przypadku błąd standardowy wynosi, błąd standardowy równa się ułamek i w liczniku będzie odchylenie standardowe. Skorzystajmy z tego drugiego wzoru, bo mamy bezpośrednio to odchylenie standardowe. Zatem w liczniku jest odchylenie standardowe. Odchylenie standardowe S wynosiło 1,49 stena, co daje nam 1,49 podzielone przez pierwiastek z liczba badanych osób. W badaniu udział wzięło 30n równa się 31 rodziców, co znaczy liczba badanych osób wynosiła 31 minus 1, a zatem możemy to już obliczać. Ja skorzystam z kalkulatora i możemy liczyć. 1,49 dzielone przez pierwiastek z 30, co daje nam 0,272. To jest błąd standardowy średniej. Zatem przeciętnie populacja, prawdziwa średnia w populacji od średniej w tej próbie różni się o 272 tysięczne. Aby mieć 95% przedział ufności, aby mieć 95% pewności dla różnicy między średnią a populacją, musimy poszerzyć tę wartość o wartość krytyczną T alfa dla 500 i dwustronnego obszaru krytycznego, tak? Ponieważ w środku rozkładu T, w środku wartości rozkładu T chcemy mieć 95%, a zatem jeśli to jest rozkład T dla wszystkich średnich, to <laughs> trochę krzywo narysowane, nieistotne, to w środku musi być 95% dla różnic wszystkich, dla średniej, znaczy dla średniej populacji, a tu po brzegach zostanie nam symetrycznie po 2,5%. Zatem nasze alfa przez pół, nasze alfa podzielone przez 2 będzie wynosić 2,5%, to znaczy 0,025. Wówczas mamy możliwość oszacowania 95% przedziału ufności. Takiego przedziału ufności, żeby w środku tego przedziału znajdowało się 95% w tym niebieskim obszarze. No i oczywiście statystyka testowa T jest obciążona stopniami swobody. Stopni swobody DF jest zwykle n minus k, gdzie k to jest liczba szacowanych parametrów, a n liczebność próby. W naszym przypadku n wynosi 31, a liczba szacowanych parametrów to jest 1, ponieważ szacujemy wyłącznie średnią. W przybliżeniu jest to zwykle liczba porównywanych grup, a więc w naszym przypadku też 1. Najczęściej również to DF jest zapisane w stopniach swobody, w mianowniku błędu standardowego dla szacowanego parametru. A więc na przykład tak jak u nas jest s kwadrat czy s przez n minus 1, tak? Zatem minus 1 wiemy, że tyle będzie to wynosiło liczba stopni swobody, zatem 30. Teraz już tylko należy odnaleźć wartość krytyczną t dla 0,025 i 30 stopni swobody w tablicach statystycznych. Zatem odszukajmy. Istotność jednostronna, czyli obszar krytyczny 0,025 i liczba stopni swobody jest 30. Zatem nasza wartość krytyczna T alfa wynosi 2,042. Zapisujemy 2,042. O tę wartość trzeba przemnożyć błąd standardowy średniej, aby móc z całą pewnością powiedzieć, aby móc uzyskać przedział ufności. Zatem mnożymy nasze SX razy T alfa. SX, czyli błąd standardowy średniej, tak jak go obliczyliśmy, wynosi 0,272. 0,272 razy 2,042, bo tyleśmy odnaleźli wartość krytyczną T alfa, co możemy obliczyć kalkulatorem. Przecinek 272 razy 2,042 daje nam 0,555. 0,555.
Z prawdopodobieństwem 95% prawdziwa średnia w populacji różni się od średniej, którą oszacowaliśmy w naszym badaniu, o 555 tysięcznych. Zatem przedział ufności dla średniej <clears throat> w populacji jest równy średnia, którą oszacowaliśmy w badaniu, a więc w badaniu uzyskano średnią równą 6,12, to znaczy, że tutaj właśnie należy wpisać 6,12 plus minus 0,555. A to oznacza, że przedział prawdziwy to jest to 6,12 odjąć 555. Dla porządku zapiszę to, znaczy wyliczę to z użyciem kalkulatora. 555, co daje nam 5,565, 5,565 do 6,12 dodać 555, to co daje nam 6,675, 6,675, czyli w przybliżeniu mniej więcej to daje przedział od 5,57 do 6,68. 8. Z prawdopodobieństwem 95% prawdziwa średnia w populacji mieści się w tym przedziale. Tak? Co wskazuje, że z prawdopodobieństwem 60%, 95%, przepraszam, średnia w populacji generalnej nie mieści się w tym przedziale. Można zatem sądzić, że istnieje istotna statystycznie różnica pomiędzy postawami rodziców dzieci niepełnosprawnych intelektualnie i postawami rodziców w generalnej populacji polskiej.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam ponownie na www.karasiewicz.az.pl.